Cześć, tu karimiri, witajcie w kolejnym, tym razem już mam nadzieję pełnowartościowym odcinku Sześciennej Technomaterii. Jak to dobrze widzieć, że mi się moje zbiorniki z seed oilem oraz z miódkiem napełniają. No niestety zbiornik z Liquid DNA trochę gorzej się sprawuje. Może ja w jakiś sposób uda mi się ten proces przyspieszyć, ale to jeszcze nie teraz. W tej chwili te moje pszczółki na przemiał, myślę tutaj o kamiennych, niestety jeszcze nie mają aż takiego przemiału, same w sobie aż tak szybko się nie robią, abym próbował to jakoś przyspieszyć, dlatego w dalszym ciągu wrzucam je ręcznie, no a to i tak trochę trwa, więc musiałbym dostawić od razu drugi mikser i tak dalej, i to by było bardzo skomplikowane. Dobra, tak poza tym, słuchajcie, ostatnio się zacząłem zastanawiać, czy by nie zrobić technicznej przerwy tutaj w serii, ponieważ no moje FPS są już tragiczne po prostu w tej chwili. W momencie, kiedy się ten cały miodek i seed oil napełni, myślę, że przedmioty przestaną fruwać po rurach, ale no nie oszukujmy się, tak? W momencie, kiedy to jest seria na modach, no to co to za frajda jest w momencie, kiedy ja z tych modów nie korzystam? A no, przepraszam, to ja w tej chwili mam 15 FPS-ów, więc jest tragedia. W momencie, kiedy pójdę na pasiekę, ich liczba wzrasta do 30, czyli ewidentnie jest coś na rzeczy i mówimy tutaj o rurkach. No, może przez duże M sytuację poprawiłoby wrzucenie wszystkiego do rur teleportujących. Tak, tylko jak pamiętamy, rury teleportujące trochę nie domagają ostatnio. No cóż, niestety. No dobra, i tutaj już mam 30 FPS-ów, jest lepiej. Ha, tak, czyli tak, problemy, problemy, jeszcze raz problemy. Może to jest coś nie tak z ramem, bo tutaj jak tak spojrzę, to mam niby przydzielone 3 giga, mało zużyte i kurczę, kto wie co się dzieje, tak prawdę mówiąc. Może trzeba posprzątać, może po prostu się już świat zestarzał. Tak czy inaczej, ogólnie, no dobra, zajmijmy się w takim układzie tym, co chciałem się dzisiaj zająć. Jako że ostatnio żeśmy zrobili to takie cudo do ładowania jetpacków, no na jetpacki działa, na Energy Crystale już nie do końca, piły i drilla jeszcze mi się nie udało rozładować, aby to dorzucić, więc nie sprawdzałem jak idzie, ale za to przyszło mi do głowy, żeby sprawdzić sobie jeszcze jedną rzecz, którą chciałbym spróbować zrobić, mianowicie ładowarkę do Energy Celi. Tak, ładowarkę do Energy Celi. Pytanie, czy mam Energy Cella. Wszystkie są dość pełne, czyli będę musiał sobie skraftować jakąś nową, najprawdopodobniej. Ewentualnie znaleźć jakąś prawie rozładowaną, ale to akurat chyba będzie mało prawdopodobne, bo wszystkie są dobrze podłączone do wydajnego systemu z naszych wysokociśnieniowych boilerów, czyli są pełne. Dobra, czyli ogólnie tak. Jako że ja wiem, że jest całkiem dobry, no, wydajny sposób robienia takich rzeczy przy pomocy turtli Computercrafta, to chciałbym spróbować zrobić coś takiego przy pomocy no, jakichś innych modów, tak? W tym <laughs> wypadku będzie to takie combo buildcraftowo, thermal expansionowo, red powerowe. Pytanie, czy mam... O, mam deployer. Czyli będziemy potrzebowali tak, jednego block breakera, jednego deployera, autarkic gate'a ironowego, którego nie mam, jak widać. Będziemy potrzebowali również Emerald Pipe, Emerald Transport Pipe, jako że dalej nie wiem, jak działają te Advanced Wooden. Teraz jeszcze będziemy potrzebowali kilku rzeczy, czyli na pewno będziemy potrzebowali tube'ów, pneumatic tube'ów, może i redstone tube'ów. Dobra, zobaczymy. Weźmiemy na razie tyle. Będziemy również potrzebowali do tego całego systemu filtra. Filtra. Ha, nie mam filtra. No dobra, czyli odcinek mi się odrobinę skomplikował. Muszę sobie dokraftować rzeczy, których nie mam. Jesteśmy na moim małym mini poligoniku testowym. Znajdujemy się gdzieś pod pasieką. Pod nami jest tunel, który transportuje energię, a zdecydowałem się, że będę tą maszynę składał tutaj, dlatego że tu mam po prostu więcej FPS-ów, co jest żałosne. Mam już 4 Redstone Energy Celle i ogólnie jaki jest tego zamysł? Chciałbym wykorzystywać tylko przynajmniej jako stację ładującą. Tam powiedzmy, że jako stację zbierającą i tak dalej, no to jeszcze nie wiem, ale zacznijmy od stacji ładującej. Powiedzmy, że tak, to jest deployer. On będzie stawiał cokolwiek będzie miał w inventory. To jest block breaker. Przepraszam, to był filtr. Tak się podziało to.
Halo. Czyżby mi zniknął block breaker? Właśnie się zbagował. O, seriously? No co jest? To jest block breaker. To jest filtr. No. Dobra. Teraz stoi. Ogólnie wygląda to w ten sposób. Mój plan polega na tym. Ten deployer będzie stawiał energy cella w tym miejscu, gdzie będzie następowało jego docelowe ładowanie. Następnie w momencie, kiedy się naładuje, ten block breaker ruszy i go wrzuci gdzieś dalej. Że, no, jako że ten system jest taki ostro improwizowany, no to zaczynamy od takich oto, no powiedzmy, bardzo podstawowych rzeczy, czyli na początek użyjemy zwykłych autarkic gate'ów, bo mam ich akurat dużo, zwykłych gate'ów gdzieś wywiało i zrobimy taki numer. Najpierw musimy kazać temu gate'owi wchodzić w odpowiedni stan, czyli zobaczmy to, jeżeli full energy, emit redstone signal. No, chyba to jest dość logiczne, prawda? I teraz w momencie, kiedy ten Energy Cube w tym miejscu się naładuje, redstone'owy sygnał zostanie wyemitowany i ruszy block breaker, który go odstrzeli. I który to block breaker, no akurat mamy redstone tube, ale to nie ma znaczenia, i on go wyśle do magazynu, czytaj do skrzyni, z której on będzie się brał. No dobra, ale tak, tutaj mamy deployera, prawda? I to jeszcze nie koniec. Teraz musimy do tego deployera najpierw coś zapakować, czyli będziemy potrzebowali filtra, który będzie wyciągał coś z czegoś. Tak? W tym przypadku będziemy tutaj mieli skrzynkę. Jeszcze nie wiem, jaka to będzie skrzynka. Tak czy inaczej, zadeklarujemy, że chcemy, aby filtr wyciągał puste Redstone Energy Cele z tej skrzynki. W momencie, kiedy no, jeszcze się tak prawdę mówiąc nie zdecydowałem, jak to miałoby wyglądać. Powiedzmy, że zrobimy trochę inaczej. Tego filtra rozbijemy, skrzynkę również i tak, dobre pytanie, i co dalej? I postawmy to troszkę odrobinę inaczej, czyli będziemy potrzebowali, nie wiem, trochę więcej miejsca. W tej chwili to będzie takie, no, dość solidne prototypowanie. O, uran znaleźliśmy. Czad.
Haha, jeden uran do przodu. Dobra, w tym momencie będzie to takie ostre prototypowanie, bo ja tego wcześniej nie stworzyłem nigdzie, ale okej. Potrzebujemy odrobinę więcej miejsca między filtrem a deployerem, czyli ustawiamy filtr, ustawiamy deployer, ustawiamy, gdzie jest nasza skrzynka docelowa i teraz ustawiamy cobblestone structure pipe. I tak, dobrze, ustawiliśmy cobblestone structure pipe. Następnie ustawiamy kolejnego gate'a, no, powiedziałem w tym przypadku autarkika i co by tutaj mu ustawić? I powiedzmy, że rozchodzi się tutaj o items in inventory. Tak. Items in inventory. Nie jestem do końca przekonany, czy to jest dobry. Czy to jest dobry moment, ponieważ w tym momencie to będzie działało tak, że jeżeli jakikolwiek item pojawi się w tej skrzynce, no to wyślę Energy Pulse. Z tym tylko, że chciałbym, aby to działało tak, że jeden puls będzie sterował od razu obydwoma tymi oto urządzeniami, czyli zarówno filtrem i deployerem, który to będzie tutaj wszystko robił. No i koniec końców chcę, aby to wszystko wróciło do skrzyni. Czyli musimy zamknąć obieg, oczywiście mi zabrakło tube. Tu weźmiemy redstone tube, bo akurat mamy pod ręką. I chodź tu. O. I w tej chwili teoretycznie to już powinno zadziałać. Możemy przeprowadzić taki szybki, mały test przy pomocy, co my tu mamy, Hardened Glassa. No dobra, powiedzmy, że przeprowadzimy to przy pomocy Cobblestone'a albo Dirtu. Tak. Trochę za małe opóźnienie. Jeszcze dodaliśmy jeden tick. Tak. O. Dobra, czyli nasz przyrząd do deployowania, <laughs> dobre słowo, działa. Teraz myślę, że może jesteśmy w stanie stworzyć już, no właściwie zrobić rozruch taki na Redstone Energy Cellu. Tak. I Energy Cell się ładuje. Chwilę to potrwa, dajcie mi chwilę, wrócę do Was w momencie, kiedy on już będzie prawie pełen.
No dobra, zostało już kilka sekund do naładowania się tego Energy Cube'a i wygląda na to, przynajmniej jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że ten system zaskoczy. Jednak w tej chwili teraz jak w trakcie, o, jest, tadam, udało się, czyli ten cały nasz proces ładowania przebiega pomyślnie. Niestety oto jest problem w momencie, kiedy... Wait, what? Ej. A gdzie zniknął nasz naładowany Energy Cube? Halo? Co się stało? Dobra, zarejestrował ktoś to? Całe szczęście, że mam tu nagrane, bo by mi nikt nie uwierzył. Nasz naładowany Energy Cube przestał być naładowany. Czyli ogólnie mamy kibel, gdyż ponieważ... No dobra, to okej. Chciałem, kurczę, dobrze, żeby wszystko działało jak należy i niestety cały projekt zakończył się tym, że otrzymaliśmy w sumie bardzo fajne perpetuum mobile. Jeżeli ktoś ma zbyt dużo energii, może sobie coś takiego postawić. A właściwie co tu się stało? Już tłumaczę. W momencie, kiedy ten Redstone Cube się naładował, został on zniszczony przez Blockbreakera, a co się dzieje z Energy Cube'ami w momencie, kiedy zostaną zniszczone przez coś innego niż wrench? No, jakby nie patrzeć, zostają zniszczone i tracą energię, czyli ogólnie zbudowaliśmy właśnie bardzo sprawnie działającą, funkcjonującą maszynę bez sensu. Tak. Maszynę, która wysysa ładunek Minecraft Joule z obwodu, tylko po to, żeby to robić na okrągło przy pomocy jednego Redstone Energy Cella. No dobra, tam powiedzmy dwóch. Właśnie nie jestem pewien, dlaczego stąd zniknął Redstone Energy Cell. Naprawdę, nie jestem pewien. Nie powinien. A, zniknął, bo go żeśmy wybrali. Ale to w sumie nie ma najmniejszego znaczenia, bo tak, bo to będzie jedyna rzecz, która tu będzie krążyła. No, więc jeżeli ktoś chce, potrzebuje coś takiego zrobić, to proszę, proszę was bardzo. Jak sami widzieliście, <laughs> działa to bardzo skutecznie i absolutnie nic nie robi. Pochłania tylko zasoby we wszystkich znaczeniach tego słowa. Tak. Okej. Czyli ja tego Redstone Energy Cella stąd zabiorę, bo po co to ma zjadać Minecraft Joule bez sensu, a w międzyczasie chciałem wrócić jeszcze na chwilkę do systemu ładowania tych wszystkich bateryjek, przy Industrial Craftowych, a to dlatego, że w międzyczasie skończył mi się prąd w drillu. No i niestety widzę, i wy to też pewnie w tej chwili widzicie, te FPS-y po prostu nie pozwalają na kontynuowanie nagrywania w żadnym stopniu. Czyli moja decyzja na obecną chwilę jest taka, że jestem zmuszony po prostu, no, zawiesić serię sześciennej technomaterii do momentu, kiedy uporam się z problemem FPS-ów. Nie mam zielonego pojęcia tak naprawdę, kiedy to będzie miało miejsce. W ciągu miesiąca, może dwóch. Jak będę miał kiedy. Niestety, no, wyczucie czasu z tym związane, czyli to, że zdecydowałem się na taki krok, jest tragiczne, a to dlatego, że planuję ruszyć z nową serią w ciągu tygodnia bądź dwóch, tak w najbliższym czasie. Czyli na początku czerwca pojawi się kolejna seria na kanale. No ale niestety z tytułu, że na razie sześcienna Technomateria jest moją jedyną serią właściwie wiodącą, która w tej chwili się ukazuje regularnie, to no niestety musi się przygotować na pewną przerwę w filmikach. Tak. Ale wracamy do ładowania. Właściwie chcę wam tylko pokazać to, że udało mi się już rozbudować Diamond Drilla i działa to trochę dziwnie, bo ten cały Diamond Drill, a zresztą wam to zademonstruję zaraz, jak mi się uda. Muszę w pierwszej kolejności go rozładować do końca. Nie potrwa to długo, on ma dość niewielki ładunek. No i oczywiście na sam koniec złośliwość rzeczy martwych. Nie jestem w stanie go rozładować tak, żeby było równo. Muszę go naładować do pełna i dopiero go spróbować rozładować. To chwilkę w takim układzie zajmie. No ale na dowód chciałem pokazać, nie da rady. Cóż, trudno. Tym oto failem zakończymy ten ostatni przed przerwą odcinek sześciennej Technomaterii. Ta seria nie padnie, ona wróci. To nie jest moje ostatnie słowo w tej kwestii. Po prostu muszę się najpierw uporać z tymi FPS-ami, bo w ten sposób nie da się grać, nie da się nagrywać w żadnej mierze. Tak. No i tak jak powiedziałem, spodziewajcie się czegoś nowego w ciągu najbliższych 2 tygodni. A i wybieram się na Media Fun Laba. <laughs> W czerwcu, na początku, 7 chyba, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli się nic nie zmieniło od tamtej pory. No dobra, w takim układzie, no tym razem się nie zapytam, czy wam się podobało, bo na pewno wam się nie podobało. Tak czy inaczej, w dzisiejszym odcinku sześciennej Technomaterii to już będzie wszystko. No i do zobaczenia następnym razem po przerwie. Cześć!